Witaj, nazywam się Edyta Kamińska-Pacha i wspólnie z moim mężem od jedenastu lat prowadzimy pracownię Polisensor, miejsce, w którym dbamy o zdrowie psychiczne dzieci i rodziców. Obok nas są rodziny, które w nietypowy sposób przeżywają swoje rodzicielstwo, w taki niestandardowy sposób. I w tym nagraniu chcę Ci opowiedzieć trochę o procesie. Skoro je oglądasz, to znaczy, że coś Ci się pojawiło, coś Ci się zaświeciło, coś Ci od środka, jakiś głos może mówił, że to jest być może program dla Ciebie. Chciałabym Ci trochę go przybliżyć, trochę Ci opowiedzieć, jak wygląda ten proces ze mną. Ten proces, do którego, który proponuję. I wypisałam sobie tutaj kilka rzeczy, które są dla mnie ważne, żebym, żebym pamiętała, żebym nie zapomniała Ci o nich powiedzieć. Proces wygląda tak, że to są cztery spotkania, cztery spotkania ze mną. Spotykasz się Ty i spotykam się ja. Jesteśmy we, we dwie, we dwoje. I czego możesz się spodziewać w trakcie tych naszych spotkań? To są spotkania dedykowane tylko i wyłącznie Tobie, czyli na wszystkich czterech spotkaniach rozmawiamy tylko i wyłącznie o Tobie. Może gdzieś tam w tle pojawi się coś, jakieś nawiązanie do Twojego dziecka. Natomiast chciałabym bardzo, żeby to było w stu procentach spotkanie poświęcone tylko i wyłącznie Tobie. Dlaczego? Dlatego, że dużo uwagi w Twoim życiu poszło w stronę Twojego dziecka. A sama ze swojej historii widzę, że może niekoniecznie ta uwaga, tą uwagą byłaś to Ty obdarzona. A to, co zauważyłam na przestrzeni prawie pięciu lat, to, że to rodzic jest tą osobą, która potrzebuje być obdarzona dużą ilością uwagi. Rodzic w swoim procesie wewnętrznym, w którym jest, kiedy wchodzi na ścieżkę nietypowego rodzicielstwa, kiedy doświadcza takiego nietypowego rodzicielstwa. I ten proces jest takim wyjściem naprzeciw trochę, naprzeciw całemu temu systemowi, który, hmm, no właśnie, który sami sobie stworzyliśmy, Dlaczego tak myślę? Dlatego, że to my, jako mamy, dajemy sygnał, żeby się zająć tym naszym dzieckiem. To my biegamy, to ja. Powiem Ci, jak to było na moim przykładzie. To ja biegałam po specjalistach i to ja yy, pytałam, co jeszcze, jak mogę jeszcze pomóc mojemu dziecku, co mogę jeszcze zrobić, gdzie jeszcze potrzebuję się pojawić, u kogo być, z kim się skonsultować, żeby wspomóc to moje dziecko. Yy. I przyszedł taki moment, kiedy poczułam, że nie chcę dla swojego dziecka, że chcę dla siebie, że to ja jestem tą osobą, od której chcę zacząć poszukiwania, hmm, poszukiwania i taki, taki rodzaj wsparcia. Ja potrzebowałam. I powiem Ci, że dzisiaj wiem, po tych prawie pięciu latach, że gdybym dalej podążała ścieżką dla mojego dziecka, to bym się zatraciła. A kiedy dokonałam wyboru i postawiłam na siebie, to widzę, że dużo więcej zrozumiałam, dużo więcej odkryłam, dużo więcej przeżyłam, dużo więcej doświadczyłam, inną wiedzę mam, bo kiedy nauczyłam się bardziej siebie, zrozumiałam bardziej siebie, to łatwiej mi jest przełożyć pewne rzeczy na moje dzieci i na osoby, które mnie otaczają. To jest yy, niesamowita ścieżka, do której Cię zapraszam właśnie tym procesem. Od czego zaczniemy? Yy, powiem Ci po kolei, jak będzie wyglądało te cztery spotkania, co na każdym z tych spotkań będziemy yy, przerabiali. I może na początek zacznę od tego, że zapraszam Cię do procesu, który, który jest taką ścieżką hmm, ale trochę alternatywną. Alternatywną do klasycznej medycyny. I niemniej jednak w moim ujęciu bardzo, bardzo piękną i bardzo Bardzo taką, no, życiową. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku bardzo mocno weszłam na ścieżkę poznania ajurwedy, czyli jednej z sześciu działających prężnie medycyn w Indiach. Ja ją poznałam od polskiego nauczyciela, który się uczył tam w Indiach. I choć poznałam to podejście dużo, dużo wcześniej, czyli mniej więcej, jakbym Ci mogła to powiedzieć, w dwa tysiące siedemnastym roku, to było, czy nawet szesnastym, to jakoś tak, i to miało ogromny sens dla mnie. Pracowałam wtedy bardzo dużo z mamami dzieci, z problemami z wyciszaniem się, z zasypianiem. Wszystko, co tylko usłyszałam, było dla mnie odkryciem, które miało potwierdzenie w tych rozmowach, które odbywałam. Dzisiaj mam ze sobą ponad tysiąc rozmów i odpuściłam sobie pracę w, z tą grupą odbiorców. Dlaczego? Poczułam, że nie ma takiego zrozumienia tam i też ja nie chciałam się tak eksploatować już. Bardzo trudne rozmowy na bardzo płytkim tema-, takiej, takiej powierzchni. A problem, który dotyczy dziecka, dotyczy bardzo rodzica, rodzica, który nie chce tego zauważyć. I to było coś, co mi nie odpowiadało. A dzisiaj odpowiem Ci o tym głębokim procesie, do którego poczułaś um, jakiś impuls. I to jest głęboki proces. Chciałabym, żebyś miała tego świadomość. Opiera się o ajurwedzie, tak jak Ci powiedziałam. Ajurwedyjskie podejście, czyli diagnoza ajurwedyjska. I cały ten proces jest właśnie tą diagnozą. Ajurweda to jest wiedza o życiu, o obserwacji siebie, natury i tego, jaka jesteś. Otaczają nas różne żywioły i natura i my też jesteśmy zbudowani z tych różnych żywiołów. Tak w ujęciu tradycyjnej medycyny chińskiej mówi się o konstytucji. To mniej więcej tak możesz o tym pomyśleć. Jakaś unikalna kombinacja y, żywiołów tobie towarzyszy, czyli tworzy twoją konstytucję, takie coś, co jest po prostu niezmienne w tobie, taki twój mm, kręgosłup, można by było powiedzieć. I y, w związku z tym, że dzieje się życie, to może tak się zdarzać na bazie tego życia, że jesteś bliżej siebie, bliżej tej swojej konstytucji, tej jakości, z których pochodzisz, albo możesz się oddalać od tych jakości, które były Ci przypisane na samym początku. I diagnoza ma to ustalić, gdzie Ty teraz jesteś, jaki jest Twój moment, w którym się teraz znajdujesz, jak być może daleko odeszłaś od siebie samej, od tej samej, od, od tej siebie samej w tych swoich początkach. I jak to diagnozujemy? Diagnozujemy to na pierwszym spotkaniu, które dotyczy diagnozy Vikriti, czyli właśnie tego, tej podróży życia. Gdzie w tej podróży życia to życie cię zaprowadziło? Gdzie dojechałaś? Do jakiego punktu dojechałaś? I to sprawdzimy sobie, ja cię tam popytam o... Przygotuj się na to, że będę ci zadawała bardzo dużo pytań, które mają mi pokazać, gdzie ty jesteś w tej podróży. Pytania dotyczą Ciebie, Twojej osobowości, Twojego stylu działania, Twojego stylu mówienia. Takich prostych rzeczy, to nie są trudne odpowiedzi, wszystkie masz w sobie i będziesz na pewno znała odpowiedzi na wszystkie pytania. Na drugim spotkaniu zapytam Cię o tą właśnie unikalną kompozycję Ciebie w tej konstytucji, czyli zobaczymy, jakie dary były Ci dane w Twoim udziale, czyli dzięki temu, że miałaś <clears throat> takich rodziców, takich przodków, to y, dostałaś w prezencie jakiejś jakości, y, na bazie których właśnie działasz. To, że jesteś pracowita, to, że jesteś ambitna, to, że jesteś wytrwała, to, że jesteś lojalna, otwarta, że jesteś kreatywna, że jesteś spokojna, że jesteś spójna, że jesteś w takiej dużej harmonii ze sobą, albo to, że jesteś rozedrgana, bardziej chaotyczna, że masz słomiany zapał, że coś zaczynasz i nie kończysz, że dominują ciebie duże pokłady, dominują ciebie duże pokłady złości, irytacji, frustracji, że masz takie, a nie inne relacje ze sobą w swoich myślach, że jesteś w stanie sobie powiedzieć coś dobrego, albo właśnie gonisz siebie za różne rzeczy, bądź też właśnie to dotyczy osób gdzieś w twoim otoczeniu. To są wszystko, to są wszystko rzeczy, które mogłaś dostać. I zrozumienie tego, ile tego dostałaś i jaka jesteś, pomaga Ci lepiej sobą zarządzać. I to pomoże nam określić na drugim spotkaniu właśnie ta diagnoza Prakriti.
Nie miałaś na to wpływu żadnego, to co dostałaś w prezencie od swojego taty, od swojej mamy, od swoich dziadków. Potrzebujesz to rozpoznać, potrzebujesz wiedzieć, gdzie w tym jesteś i potrzebujesz nauczyć się, jak tym, um, um, jak, jak w te karty grać, tak na przykładzie kart, na metaforze kart. Dostałaś y, jakieś karty i teraz potrzebujesz kiedy, w którym momencie wyciągnąć swojego asa, a kiedy w którymś momencie przeczekać y, pewne rzeczy. Y, Co nam pomoże określić to prakriti? Na tym spotkaniu, może nawet przed spotkaniem, poproszę Cię o zrobienie kilku zdjęć. Wyślę Ci taką listę, checklistę zdjęć, które potrzebuję od Ciebie dostać. I Ty mm, zrobisz te zdjęcia i mi je wyślesz, a ja na spotkaniu zadam Ci być może kilka pytań, które może będą wynikały z jakichś niejasności związanych z tym, że coś nie było widoczne na tych zdjęciach. Nie możemy się spotkać osobiście, w związku z tym no, potrzebuję znaleźć jakieś narzędzie, które mi w tym pomoże i zdjęcia są świetnym takim narzędziem. Nie jesteś pierwszą osobą, u której posługuję się takimi narzędziami. Mam ze sobą już sporo konsultacji właśnie w, posługując się tym narzędziem. W związku z tym na spotkaniu tylko i wyłącznie doprecyzuję to, co nie było jasne, to, co nie było widoczne zbyt mocno, bo być może no, nie wiem, coś będzie zamazane albo coś będzie po prostu rozmyte, to to nam tutaj pomoże. I co będzie na trzecim spotkaniu? Na trzecim spotkaniu, na trzecie spotkanie przygotowałam coś takiego jak um, poznanie Ciebie od um, strony bardziej psychologicznej, czyli wiemy już, um, jaka diagnoza jest, płynie z Twojego ciała, wiemy, um, jaką konstytucję masz, wiemy, gdzie Ci życie poprowadziło, bo znamy już Twoje wikriti, um, czy jesteś blisko siebie, czy jesteś dalej od siebie, jakoś się oddaliłaś, jakiej jakości w Tobie um, potrzeba zrównoważyć, zbalansować, żebyś była, poczuła się bliżej siebie. To na trzecim spotkaniu spojrzymy na diagnozę Twojego umysłu, ponieważ czasy, w których żyjemy, to jest taki okres, kiedy potrzebujemy oddzielnie diagnozować głowę, umysł, a oddzielnie ciało. I powiem Ci, że to jest taki mój kawałek, czyli jeśli poczułaś mm, ten proces, to może ten kawałek diagnozy mm, ajurwedyjskiej, psychologicznej będzie takim mocnym kawałkiem.
U mnie to wygląda tak, że inna diagnoza, inne jakości dominują w moim ciele, a inne jakości dominują w moim umyśle. I właśnie przez umysł trafiłam do Ajurwedy i właśnie przez umysł szukałam różnych rozwiązań. I, i przez umysł próbowałam poznać różne teorie, bywać w różnych miejscach. I to właśnie umysł spłatał mi wiele figli. A, i przez umysł wyprowadzałam się, z, równoważyłam się. Więc to jest taki kawałek, którego dotkniemy, po to, żeby Cię bardziej wspomóc. I myślę sobie, że to jest taki kawałek procesu, którego doświadczasz, którego tak komplementarnie, no mała jest szansa, żebyś doświadczyła. Bo z tych osób, które znam, jest niewielka ilość, które wykonują taką diagnozę, biorąc to wszystko w całość, czyli i umysł, i ciało. To jest trzecie spotkanie nasze. I ostatnie nasze spotkanie, czwarte nasze spotkanie w tym procesie, to jest spotkanie, w którym ty słuchasz, ty trawisz, ty się zastanawiasz i ty rozmyślasz nad tym wszystkim, co wyszło, co wyszło z tej diagnozy, z tych trzech spotkań. A ja daję Ci sygnały po tych trzech spotkaniach, co widzę, co zauważam, gdzie teraz jesteś, co w Twoim życiu, czego jest za dużo w Twoim życiu, co potrzeba jest jakoś zbalansować, jakoś zrównoważyć, na co warto jest postawić teraz w tym etapie, w którym się znajdujesz. Sama oceniasz, ile z tego spotkania zabierasz i ile z tego spotkania mm, będzie dla Ciebie, ile wprowadzisz w życie, co y, będziesz chciała wdrożyć. Y, Po prostu zdajesz się na siebie i, i na swoje przemyślenia, na swoją znajomość siebie. Czy to, co mówię do Ciebie, będzie dla Ciebie sensowne. Ja, moim zadaniem jest dać Ci tylko i wyłącznie wskazówki, ponieważ nie mogę przejąć odpowiedzialności za ich wdrożenie. Mogę Ci tylko i wyłącznie towarzyszyć. Jeżeli tak zdecydujesz, w tym, żeby towarzyszyć Ci przez ten okres balansowania Ciebie. I teraz zanim szerzej o tym wątku, to chcę domknąć te cztery części, czyli spotykamy się cztery razy. Na każdym spotkaniu wiesz, co się dzieje i już możesz sobie odpowiedzieć na pytanie, czy chcesz w ten proces dalej wejść. I jak znajdziesz w sobie odpowiedzi, to ja Ci daję sygnał, że do tego wszystkiego potrzeba jest czasu. Bo wchodzisz ze swoją całą historią, ze swoim całym życiem i coś się składa na to, że w tym miejscu aktualnie teraz się znajdujesz. Swoim umysłem, ze swoim ciałem, swoim działaniem, z tym, jak czujesz to, jak sobie radzisz w tym swoim życiu. I tak jak Ci powiedziałam, ja mogę Ci towarzyszyć. Mogę Ci towarzyszyć i, yy, i mogę w odcinkach czasu co dwa miesiące albo co miesiąc, albo wtedy, kiedy poczujesz taką potrzebę w sobie, yy, możemy usiąść i ponownie zrobić rediagnozę, rediagnozę tej podróży, czyli yy, samą Vikriti, bo mm, konstytucja twoja się nie zmieni. Czyli powtórzyć pierwsze spotkanie, żeby zobaczyć, czy ty w dobrą stronę idziesz, czy ty w dobrą stronę zmierzasz, czego ty jeszcze potrzebujesz, jak daleko jesteś. Mogę ci dać jakieś wskazówki, e, które, mm, które cię wyprowadzą z tego stanu, w którym jesteś teraz. Ale to są wskazówki, a tutaj potrzeba jest po prostu działania, więc tak jak zawsze ty decydujesz, co, jakie działanie tutaj wdrażasz. No, to są, to jest taki czas na później. Cały proces, który obejmuje tylko i wyłącznie Ciebie. Natomiast jeśli wejdziesz do procesu i, i wybierzesz taką opcję, żebym jeszcze spojrzała na Twoje dziecko, w sensie po jakimś wyjeździe właśnie, który jest z nami, to zobacz sobie, jak to może wpłynąć bardzo indywidualnie na wskazówki, które dostaniesz. Ale żeby to zobaczyć, to potrzebujesz sama um, przejść po prostu proces i zobaczyć, na ile to, co Ci pytam, co mówię, um, ma sens dla Ciebie. Tak pokrótce opisuję Ci, jak wygląda ten proces. Każde spotkanie trwa sześćdziesiąt minut. W każdym spotkaniu Spotykamy się przez... Ja lubię to narzędzie Zooma, więc zaproponuję Ci właśnie je. Natomiast jeśli nie masz Zooma, masz problem z tą platformą, to możemy się spotkać też na WhatsAppie. Ważne jest to, żebyśmy się widziały. I, i ten proces odbywa się w tygodniu, w, właśnie w jakąś wybraną godzinę, tu potrzebujemy się zgrać. I chyba wszystkie takie najważniejsze rzeczy, które chciałam Ci powiedzieć, to już um, zawarłam. Więc jeśli chcesz, jeśli poczułaś w tym nagraniu, że, um, że chcesz, że jesteś otwarta, że chcesz spróbować, że chcesz się skupić trochę bardziej na sobie teraz, że chcesz tą maskę tlenową założyć najpierw dla siebie, najpierw sobie udzielić pomocy, a dopiero później skupić się na dziecku, to ja Cię zapraszam do takiego procesu. No, jestem tutaj, czekam na Ciebie. Jestem dwa kroki przed Tobą, a czasami może pół kroku przed Tobą, ale jestem z przodu i wiem, znam odpowiedzi na te pytania, które być może Ty w sobie nosisz. Dzięki, że obejrzałaś nagranie i do zobaczenia, jeśli miałobyśmy się spotkać.